Forum Młodzieży to jest gremium powołane przez marszałka województwa opolskiego jako ciało konsultacyjne, doradcze, opiniotwórcze, ale również inicjatywne. To jest grupa młodych ludzi, często bardzo aktywnych, ze wszystkich środowisk województwa opolskiego, takich lokalnych liderów, którzy są naturalnymi ambasadorami swoich środowisk tutaj w samorządzie, ale również są ambasadorami tych spraw, które zarząd województwa dla młodzieży realizuje i mówią o nich w swoich środowiskach. To pierwsze forum to tak naprawdę ono było bardzo krótkie, bo trwało rok. To był ten czas ukonstytuowania się, nabrania samodzielności, wypracowania swoich dokumentów funkcjonowania. Drugie forum no to już była aktywność, która pozwalała na konsultacje tych programów, na przykład kwestie związane z stypendiami, coś co dotyczy młodych ludzi, ale również byli oni aktywni w takiej integracji międzypokoleniowej. To z ich inicjatywy współpraca między Forum Seniorów a Forum Młodzieży układa się bardzo dobrze, dlatego że wspólnie spotykają się, omawiają wiele spraw, jak również są dla siebie tak jakby naturalnymi wolontariuszami. Nie ma ważniejszych spraw, jeśli chodzi o projekty, o te, które mają znaczenie strategiczne, żeby nie było rozmowy właśnie w gremium młodych ludzi. Oni też ważną rolę spełniają, bo przekazują wszystkie informacje dotyczące tego, co samorząd robi, a co nie zawsze mogłoby docierać młodych ludzi i wyrażają swoją opinię o tym, często bardzo krytyczną, ale nie krytykancką. Jeżeli chcą się wypowiadać, a robią to bardzo chętnie i są bardzo do tego dobrze merytorycznie przygotowani, my chętnie wsłuchujemy się w ich głos.
To są ludzie o różnych poglądach. To nie jest młodzieżówka Platformy czy Koalicji Obywatelskiej.
No nie, bo sam sposób rekrutacji nawet na to nie pozwala, a z drugiej strony to jest takie gremium, które ma być apolityczne, ale ma być bardzo aktywne. To też jest taki czas, kiedy młodzi ludzie kształtują dopiero swoje poglądy polityczne, kształtują swoje takie najważniejsze wartości. I to doświadczenie, które tu nabierają, pozwoli im też na to, żeby bardzo odpowiedzialnie w przyszłości może właśnie działać w polityce.